Rev przedstawia.
Cześć, mówi dla Was Rev. Będzie to krótki odcinek Minecraft Update, ponieważ niedawno został wprowadzony e, nowy patch do Minecrafta z numerkiem jeden trzy dwa. Nie wprowadza on dużo zmian, raczej on poprawia błędy i tak dalej. I myślę, że je teraz przedstawię krótko. Tak czuję się w sumie zobowiązany, jeżeli już prowadzę tą serię, to powinienem takie nawet pierdoły dodawać. Więc tak, pierwszą zmianą jest to, że dodano możliwość ukrywania adresów na liście serwerów za pomocą, za pomocą klawisza F jeden. No i tak, co jeszcze? Wielkie dęby generują się z leżącymi pieńkami. Tutaj macie zdjęcie. No, a co do błędów teraz. Poprawiono błąd z niewczytującymi się częściami świata, kiedy odwiedzaliśmy Nether, czyli nie będziemy już spadać w otchłań, czyli w nicość, kiedy wejdziemy do piekła. Teraz poprawiono błąd z otrzymywaniem obrażeń, kiedy, kiedy byliśmy wypchani w ścianę. Oraz poprawiono pomniejsze problemy z wyrzucaniem z gry, nie ma, nie ma tyle, tylu crashów. No i w sumie to już wszystkie zmiany. Nie było ich dużo, ale jednak były. Więc żegnam się z wami, mówił dla was Rev i do zobaczenia, usłyszenia, obojętnie. Cześć.